Wiewiórka. Na skraju lasu bardzo stara sosna rosła. Była już spróchniała. Ruda wiewiórka znalazła w niej dziuplę, w której zamieszkała. Dużo pokarmu tutaj miała. Wokoło rosły sosny, na ich gałązkach szyszki były, w szyszkach nasionka, które wiewiórka lubiła. Nagle straszna burza, wiatr i grzmoty się pojawiły. Chorą sosnę przewróciły. W ten sposób wiewiórka swój domek straciła. Zaczęła biegać po lesie, ale drzewa młode były, żadne dziupli nie miały. Pobiegła w stronę domu, zobaczyła wierzbę. Wskoczyła na nią i wśród gałązek dużą dziuplę znalazła. Ostrożnie do niej zajrzała, aby się przekonać, czy nie jest zamieszkała. Bardzo się ucieszyła, bo ona pusta była. Szybciutko w niej posprzątała, naniosła do niej suchej trawy i liści oraz suchego mchu i sierści. Wszystkim, co nazbierała, domek ociepliła. Dobrze jej się w domku żyło. Przyszła już jesień i nadchodziła zima. Wiewióreczka pomyślała, że trzeba zrobić zapasy, aby zimą nie zgłodniała. Obok w ogrodzie duży orzech zobaczyła. Pobiegła do niego i bardzo się ucieszyła. Na ziemi dużo orzechów zostało, których pani domu nie pozbierała. Dziupli w rządki poukładała, potem policzyła. Było ich tak dużo, że wystarczą, kiedy przyjdzie zima. Pomyślała, dobrze, że tutaj znalazłam domek i będę tu mieszkała. Zimy też się nie będę bała. Usiadła zadowolona i odpoczywała.